Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj ze mną jest Jarek. Witam Cię, Jarku.
Uszanowanie.
Szanowanie, Jarek prowadzi swój kanał jarek kropka b dwa, tak?
Dokładnie.
Z Jarkiem się znamy od jakiegoś czasu. Dzisiaj przyjechałem do niego nagrać odcinek, on ze mną też nagrał. Zapraszam do Jarka na kanał, zobaczycie, co Jarek nagrywa, różne sytuacje z życia wzięte, tutaj o Anglii i tak dalej. Linka dam w opisie. No ale dzisiaj będziemy ogólnie rozmawiali tutaj o, o Anglii, no bo jesteśmy w Anglii, to o czym mamy rozmawiać, a konkretnie jak tutaj Jarek się odnajduje w Anglii, jak jest z pracą, jak jest z pracą teraz w tych trudnych czasach, jakby to powiedzieć, no bo jest to jak jest, wiadomo, nie jest, nie jest łatwo. I po prostu, żeby tutaj już się zbyt nie rozgadywać, to po prostu oddam tutaj głos Jarkowi. Ci świeci trochę w oczy, co?
No teraz zaczęło właśnie świecić. Nie no, spoko, spoko.
Właśnie, a, ale jest okej, właśnie, bo tutaj tak się w samochodzie je, słońce, deszcz, wszystko naraz, dokładnie.
Teraz jest okej, dobra. No jest Anglia, słońce, deszcz i wszystko naraz.
E, powiedz mi, e, powiedz mi, Jarek, jak ogólnie tutaj, no może coś opowiedz o sobie, tak? Jak długo tutaj jesteś, e, co robisz i, i jak sytuacja w ogóle, nie wiem, z pracą i tak dalej, jak to wszystko wygląda, no co tutaj wygląda tu?
Ja ogólnie z Polski jestem z Inowrocławia, Kujawsko-Pomorskie. Y, Przyjechałem tutaj z żoną, żeby po prostu polepsze życie, wiadomo, to było dziewięć lat temu. Jestem z zawodu piekarzem i pracuję cały czas w piekarni. Nie miałem problemu ze znalezieniem pracy. Wiadomo, pierwsza praca, zacząłem pracować u Polaka. Popracowałem tam dwa tygodnie, uciekłem stamtąd. Potem za, e, zacząłem pracę we włoskiej piekarni, chciałem się uczyć tego języka, bo przyjechałem, mój język angielski był kiepski. Podszlifowałem język i przeniosłem się do następnej pracy. Zacząłem pracować w takim słynnym markecie amerykańskim, nie będę wymieniał nazwy.
Tak, jasne.
I tam się odnalazłem, była fajna ekipa, byliśmy jak rodzina, pracowałem tam sześć lat, no i przyszły te czasy, czasy takie, jakie są teraz. Czekaj, bo to, żeby to wyglądała jakaś ta, ta moja brzydka twarz.
No właśnie, bo, bo, bo świeci słońce, tak.
No i nigdy się nie spodziewałem, że, że po prostu stanie się jak się stało, nie? Straciłem tą pracę ze względu na, na pandemię i jak dwieście osób z tej firmy, w której pracowałem i byłem takim, można powiedzieć, cwaniaczkiem, tak to nazwę, że a, ja fachowiec sobie pracy nie znajdę. No i tak usiadłem przed tym komputerem po tej utracie pracy. Bez, na bezrobociu byłem od czternastego, czternastego marca, tak, tak dokładnie, bo siedziałem w domu od, od dziewiętnastego grudnia, firma mi płaciła przez te, te miesiące właśnie do tego czternastego marca. No i co? No i usiadłem, mówię, a por-, ja tam nie znajdę pracy, kurczę, takie mam fajne C V, dziewięć lat, ogarniam ten język mniej więcej, dogaduję się, doświadczenie w pracy mam, czyli myślę, że czuję się pewnie i to dostałem takiego liścia w pysk, od życia można powiedzieć, bo yy, wysłałem
No tak. No tak, doświadczenie. Tak.
sześćdziesiąt siedem, może się pomylę, C V do dziś.
Ja byłem w szoku, jak się dowiedziałem, ile.
Przez te niecałe trzy miesiące.
Naprawdę.
Oczywiście dzwonią do mnie, odzywają się, najczęściej takie interview, czyli takie rozmowy miałem przez, przez Skype'a, przez Microsoft, czy tam różne inne tam komunik-, komunikatory śmieszne.
Śmieszne takie.
No i rozmowa. Ile masz doświadczenia, ile to ja doświadczenia mam w pracy w piekarni, no już będzie sporo, ponad dziewiętnaście lat, nie? I oni, nie, nie pasowało im to po prostu, że mam tyle doświadczenia, bo jestem młody, no młody, no mam prawie czterdzieści lat, trzydzieści osiem lat mam i jak możesz mieć tyle doświadczenia, bo powiedzmy tutaj jak praca piekarza wygląda, że tutaj, żeby, y, jakiś zawód wykonywać, idziesz na kurs, to on trwa trzy miesiące, a wiadomo, w Polsce ja skończyłem szkołę zawodową, uczyłem się tego trzy lata i oni tego nie mogą, nie mogą zrozumieć, ale mniejsza z tym.
Mhm.
Rozmowy, przyjedź do nas, zobacz, masz fajnie, nadajesz się na menadżera, na zwykłego pracownika, no nieważne. No i taki przykład podam, jadę do starsze małżeństwo, które pracuje w piekarni, ma piekarnię i chce ją bujnąć na nowo, bo wszystkich musieli niestety, niestety zwolnić, tam zostawili bodajże dwóch pracowników i jadę do nich i oni, i oni proponują mi za prowadzenie biznesu dziesięć pięćdziesiąt.
No tak. Mhm. Mhm.
No to, no to, to ja dziękuję za taką pracę. Następne prace osiem siedemdziesiąt pięć, ile to jest najniższa teraz?
Dokładnie. Coś koło dziewięciu.
No to koło dziewięciu funtów, no kurczę, i sobie, i sobie myślę, no ja tyle miałem, no kurczę, siedem lat temu, no.
Coś dziewięć, dziewięć, to, to jest najniższa, to jest taka... Tak.
No i tyle, no i nie podjąłem pracy do dziś.
Tak.
Też pracowałem przez agencję na wózkach widłowych, mówię, y, mam te uprawnienia, no to trzeba coś się złapać i pracowałem prawie miesiąc w firmie, która, która mnie zatrudniła. Y, Później chciała przejść na agencję, ja się nie zgodziłem, na-, żeby pracować przez tą agencję, bo ta agencja chciała mnie oszukać, czy nie, jakaś tam pomyłka, po prostu czekałem za pieniędzmi za długo. No i na dzień dzisiejszy siedzę bez pracy, w poniedziałek mam kolejne interview, no i tak to, tak to wygląda.
I słuchajcie, żebyście sobie nie myśleli, że na przykład tutaj Jarek złożył tyle podań, bo coś tam, on jest taki, że on nie może znaleźć pracy. To, to, to nie chodzi o to, to chodzi o to, że on ma bardzo dobre kwalifikacje, także po prostu tak jak ty mówisz, pracowałeś już tyle lat, masz doświadczenie i e, rozmowy bardzo często jest tak, że przechodzisz bardzo dobrze, bo, bo tak jest, tylko chodzi o to, że e, albo on może być zagrożeniem e, dla innych osób, czyli dla osób, które są na stanowiskach kierowniczych, bo on ma te kwalifikacje bardzo często lepsze, lepsze, większe niż oni i oni y, wolą zatrudnić osobę, która de facto, no wiadomo, jest takim kurde malutkim i tak, nie może być, tak, nie może, nie może być mądrzejszy od nich.
Dokładnie. Tak. Mhm. Mhm. No większe niż oni, no. Tak, nie możesz być mądrzejszy od nich, no. To jest takie właśnie tutaj w Anglii jest to głupie trochę.
To tak samo jest na przykład jak nieraz tutaj przyjeżdżają też Polacy z jakimiś dobrymi studiami czy coś i, i pracują gdzieś tam na zmywakach czy coś, bo też nie chcą zatrudniać, bo oni, bo, bo ale, no, ale tu jest osoba, która de facto pracowałaś, pr-, pracowałaś tutaj w Anglii, no i masz doświadczenie nie, nie tylko przez Polski, ale i z Anglii masz doświadczenie, wiesz wszystko dokładnie, nie?
Tak, non stop. No dziewięć lat pracy w piekarni i doświadczenia w Anglii, nie?
I, i po prostu masz wszystko w jednym paluszku, wiesz jak co się robi.
No i, i jest tą pracą tak, jak jest. Wiadomo, że jest taka sytuacja niestety z tą pandemią, że no nie jest, nie jest, nie jest lekko. Ja w ogóle mówię, no ja by się zdziwiłem, jak ty powiedziałeś, że złożyłeś tyle, tyle podań, nie, że złożyłeś.
No. Ja też się dziwię.
Na, naprawdę jakbym to ktoś powiedział, kto by po prostu kogoś, nie wiem, nie znał.
<laughs> Dzisiaj nawet pokazywałem ci maile, jakie odpowiedzi dostaję, nie?
Tak, tak, dzisiaj normalnie e, widziałem ten, ten, no ale teraz tak jak ty mówisz, to rozmowy się odbywają jak? Skype, tak, Mike, tak i a powiesz taką historię jedną y, właśnie, jak już rozmawiamy właśnie o tych, o tych interwiu, czyli o tych rozmowach o pracy, że co, że jedną rozmowę kwalifikacyjną przeszedłeś, tylko wspominałeś, że prze, przeszedłeś, tak, że miałeś iść do pracy, mieliście stawkę uzgodnioną, bo że o, to jest ciekawostka, no to jest właśnie,
Skype, Microsoft, no różne, różniste komunikatory, nie? O! Fajne. Jest fajna, duża piekarnia w Londynie, bardzo, bardzo dobrze prosperująca, bardzo słynna.
no,
Nazw oczywiście nie wymieniam, bo nie o to chodzi.
tak, bo to wiadomo,
Miałem iść pracować tam jako kontroler jakości. Stawka była, ogłoszenie znalazłem na jakimś portalu. Zarejestrowałem się na dużo tych, tych portali, tam miałem, że mi przesyłali non-stop jakieś oferty.
no, no.
I była praca jako kontroler jakości dużej piekarni, naprawdę, bo tam z ponad sto osób pracuje. Stawka była siedemnaście funtów na godzinę, czyli normalna taka stawka jak dla, na to stanowisko, nie?
To, tak, to taka jeszcze nie, nie za rewelacja.
No na głowie masz piekarnię, no bardzo odpowiedzialne stanowisko, ja pracowałem kiedyś i, i zarabiałem wtedy szesnaście na godzinę.
Tak. Tak, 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 tak.
Ile to jak licząc to, to tutaj kiedyś, nie?
No to, to, to było kiedyś, no właśnie, no tak. No.
No i tam w C V oczywiście miałem wpisane, że pracowałem na takim stanowisku. No i jadę. Jadę na rozmowę pierwszą. No obleciałem wszystkie stanowiska pracy, piec, miksy, tam pokazałem, że potrafię, naprawdę, no jest okej, zadowolony.
Mhm.
No i starszy pan mi mówi, że w przyszłym tygodniu przyjadę, mam wziąć te, wiadomo, dokumenty wszystkie swoje, jakie tam masz.
Wiadomo, tak.
Wiadomo, że już zatrudniony i
Tak.
usiadłem do rozmów y, z jego synem, z synem właściciela i on mówi, że dzisiaj mi dadzą dziesięć z kawałkiem, tam już nie pamiętam, czy dziesięć czterdzieści, a za trzy miesiące, jak to się bujnie, to oni dadzą mi to siedemnaście. Ja na niego spojrzałem, wstałem od razu, mówię, wiesz co, to ja przyjdę za trzy miesiące.
To jest, no, no.
Nie będę wam mówił dokładnie, jak to było, bo już nie pamiętam, ale mniej więcej tak, no, jak, jak wyglądała ta sprawa.
Chodzi o to chodziło, tak, że tak wyglądało.
Ale jak to? Mówię, no chłopie, siedem, piszesz siedemnaście w ogłoszeniu, teraz mi dajesz sześć, sześć i pół funta mniej, co z wami jest, stary?
No, no, no. No to jest, tak.
Wiem, że jest ciężkie czasy są, jest to, co jest, ale mówię, słuchaj, stary, za dwa lata tyle będziesz płacił piekarzom.
Tak.
Nie powiem, że pieprzem drzwiami, bo ja zawsze jestem kulturalny. Zamknąłem, podziękowałem i wyszedłem.
No tak.
Telefon się urywał, ale już nie odebrałem. No i co na to powiesz?
No, no to jest po prostu, wiesz, tu mieliście ugadane, tak?
Tak.
Wszystko było te, przychodzisz, no, no, chamstwo, nie?
Już papiery miałem, insuranse, wszystko już miałem, jest zatrudniony, stary.
Znaczy chamstwo, no chamskie zachowanie, bo jeżeli to jest tak, jakbyście coś mieli ugadane, nie wiem, kupujecie kuźwa auto i, i co, i macie ugadaną cenę, a tu przy, przychodzi co do czego, mówi, nie, nie, tu i cena inna, nie?
No dokładnie.
No to na samej zasadzie, to po prostu na takie sytuacje się zdarzają e, e, niestety dosyć często, bo to jest, chodzi o to, że e, zawsze znajdą się tacy ludzie, którzy przyjdą pracować za jakieś mniejsze pieniądze.
Masakra.
Tylko tu chodzi o kwalifikacje, chodzi o doświadczenie, czyli po prostu e, zawsze jest takie powiedzenie też, że nie warto tracić em, pracownika, e, z którego jest e, dobry dochód, czyli nie warto tra- tracić pracownika, e, który po prostu przynosi duże korzyści dla firmy, czyli po prostu e, robi, potrafi robić coś bardzo dobrze. I bardzo często tutaj w Anglii, tak jak sam przecież wiesz, jest tak, że oni mają wyrąbane, że oni po prostu wolą zatrudnić kogoś za marne pieniądze i mimo tego, że to jakościowo może będzie dużo gorsze, albo będzie ta osoba robiła dużo wolniej i nie tak jak powinna, ale liczy się kasa, nie?
Mają gdzieś, naprawdę, no.
Liczy się kasa, ale to czasami pieniądze nie idą w parze z tym, bo e, załóż, bierzcie pod uwagę to, że bardzo często jest tak, że jak są jakieś takie korporacje, które e, są bardzo dochodowe, zatrudniają kogo? Zatrudniają specjalistów, którzy po prostu ci specjaliści i po prostu powodują to, że no firma się rozwija, ja nie zatrudniam jakichś łebków, bo wiadomo, że firma poleci, no ale co, no teraz e, ta rzecz, co straciłeś tą pracę, tak?
Dokładnie.
Po prostu oni też e, niby robili wszystko dobre, pieczywo bardzo dobre, bo tam przecież osoby znane chyba też chodziły jakieś tam, no kto, kto chodzi?
Tak. Tak, no tutaj nie, nie chcę się chwalić. Piekłem chleby dla Davida Beckhama.
No,
No dla, no wiele słynnych osób przychodziło po te chleby, chwaliło, gadaliśmy z nimi, tak było.
znanych osób chodziło, tak, tak, wszystko.
I zaczęli po prostu zamawiać chleby z zewnątrz, no i to wszystko padło, aż w końcu zamknęli wszystko w cholerę i...
No i tak, i woleli, kurde, ten, jak się skończyło, skończyło się tak, że po prostu się wszystko skończyło, nie?
No.
Bo, no bo e, tak to właśnie nieraz jest. I powiedz mi, e, e, jak myślisz, e, jak ta cała sytuacja wpłynęła na, to, na, tą, na ten rynek teraz, jak jest w tym momencie, że jeżeli na przykład, nie wiem, dwa lata temu, e, jeżeli e, byś był w takiej sytuacji, byś musiał tracić, e, znaczy, znaczy tracić, szukać pracy, to jak myślisz, e, weź sobie porównać sytuację powiedzmy sprzed tej pandemii, a teraz, e, myślisz, że to ma ogromny wpływ, e, cała ta sytuacja, bo wcześniej, jak ci, bo chodzi o to znalezienie pracy, o to chodzi.
Mhm. No. Powiem ci przy... Rozumiem cię. Powiem ci przykład taki.
No,
Ponad sześć lat temu zwolniłem się z pracy, bo mi po prostu nie pracowała kasa. Każdy po prostu chce sobie polepszać warunki.
tak.
I zwolniłem się i w, i w, w osiem dni, w osiem dni już miałem następną pracę.
Zobacz, praktycznie,
A teraz, kurczę, szukam już roboty, można powiedzieć, że trzy miesiące. Jak już Krzysiek powiedział, nie, że nie ma pracy. Jest ta praca. Można iść za najniższą krajową pracować, cokolwiek, ale ja po prostu nie chcę. Mam te oszczędności, również małżonka pracuje, że mogę sobie pozwolić na takie, no dłuższe szukanie sobie pracy.
tak,
Mam nadzieję, że w końcu to się ruszy. No już się ruszyło, już otwierają to.
już coś, się, się.
Teraz jest, powiem wam szczerze, tragedia. Tragedia z robotą. Nigdy nie przypuszczałem, że będę w Londynie i będę trzy miesiące siedział przed tym komputerem, że normalnie jak masz słabą głowę, to można popaść w depresję.
Tak, no właśnie o to chodzi, że bardzo dużo osób no, przez tą całą sytuację cierpi, traci pracę, traci biznes i tak dalej, no ale tu już nie będziemy się e, w ten temat, w ten temat wgłębiać. No ale ogólnie co, mówisz, że coś tam się rusza, może coś niebawem coś tam wpadnie i tak dalej, ale Tu nie mówimy tylko o pracy, żeby tutaj nie zawężać tematu piekarza, bo przecież szukałeś pracy nie tylko jako piekarz, nie? I inne wszędzie i, i, i...
Tak, wszędzie. I na wózkach, pracowałem cztery, cztery tygodnie na wózkach niecałe.
No.
Później agencja, w moim odcinku sobie możecie zobaczyć na moim kanale, pięć stów ponad mi wisieli, no wisieli, no tłumaczyli się tym, że, że no coś tam zrobił błąd, no kurczę, a co by się stało, jak ja bym tam nie pojechał osobiście?
Tak, no tak. Zawsze, zawsze. No, no właśnie, swoje się prosić.
Musiałem jechać na Bakerloo, prosić się i jak zacząłem się o swoje prosić, to, to rozwiązali ze mną współpracę, po prostu praca w agencji polega na tym, że dostajesz es em es-a i Jarek, jutro idziesz tam na trzy tygodnie, później idziesz tam.
Swoje się prosić, to. Tak.
No ja pracowałem, bo wiadomo, nie będę siedział w domu, mam te uprawnienia, ten wózek widłowy i pracowałem, bo ja się nie boję pracy, no ale kurczę, jak agencja mi robi w takie przysłowiowe jajo, to, to, to nie będę dla nich pracował, no, no i tyle, no.
Tak. Tak. Tak, tak, tak. No oczywiście, że tak, oczywiście, że tak, nie? No ale mówię, to jest, to jest taki moment też, jak ja właśnie z praca z kierowcami, że po prostu też jest tak, że ten rynek jest taki i wiele tych kierowców na przykład teraz, bo też się trochę przepisy pozmieniały w Anglii, po prostu pozwalniali się kierowcy, tak, bo tu chodziło o limited company, to tam już nie będę się teraz wgłębiał. No i jest tak, że była taka sytuacja, że po prostu zaniżali stawki, bo brali po prostu na kontrakty za jakieś psie pieniądze. No a kierowcy to jest też w miarę, w miarę dobrze płatny zawód tutaj w Anglii można zarobić. Zaczęli zaniżać. No i w końcu bra- za, e, przestało im bra- brakować kierowców, bo po prostu e, ludzie nie zgadzali się na warunki. E, e, tak, tak, ludzie się nie zgadzali na warunki.
Po dwa funty potrafią obniżać, nie?
No i agencji wiadomo, no, transport musi funkcjonować, deliverki, wszystko, dostawy i tak dalej. No i po prostu taka sytuacja, że stawki zaczęły iść w górę. Tak samo widzisz, może być tutaj też w tym przypadku, bo te piekarnie przecież zaczną się, restauracje, puby i tak dalej, to wszystko zacznie.
Mhm, tak. No tak jak powiedziałem, nie, że będą się prosić.
Tak, i, i, i później będzie tak.
No naprawdę uwierzcie mi, że za dwa lata będą się prosić o piekarzy, no.
Nawet może nie za dwa lata, może nawet jak to wszystko zacznie tutaj już teraz w miarę wracać.
No. Piekarze już nie przyjadą tutaj, a fachowcy dobrzy to to z Rumunii, Węgry, no i Polacy, no, no i bo co?
Tak. Tak, bo jeszcze weź pod uwagę to, że to nie chodzi e, przecież o, o tą całą sytuację, jaka jest teraz, ale też tutaj w Anglii no, jest Brexit, tak? Dużo e, Polaków e, wyjechało, nie tylko Polaków.
Wszyscy moi znajomi.
E, u, u mnie, u mnie połowa, ponad, ponad połowa wyjechała, właśnie wyjechali.
Dobrych pojechało, no, pojechało.
I, I teraz, żeby przyjechać do Anglii do pracy, to nie jest tak hop siup, bo to trzeba znać język, trzeba mieć jakieś punkty i tak dalej. To nie jest tak po prostu, że się przyjedzie do pracy jakiś piekarz, który po prostu będzie mógł pracować tutaj, zarabiać lepiej niż w Polsce, bo to jest cała procedura, trzeba przejść wiza i tak dalej.
Tak jak ja sobie przyjechałem, nie? I bez języka jakoś tam sobie poradziłem, a teraz nie, teraz musisz mi znaleźć sobie pracodawcę.
Tak, tak. I nie będzie tych osób.
Musisz zarabiać dwadzieścia sześć tysięcy chyba minimum.
Tak,
I on musi cię chcieć, on musi papierów wypisywać, wiza sześćset. Nie chcę was kłamać, bo nie wiem ile to kosztuje, ale no coś, coś tak, nie?
tak. No ale to trzeba płacić, tak, to trzeba też płacić. I, i, i wiecie, wiecie co też tutaj w Anglii jest Bo masz teraz porównanie, nie? Polska i Anglia. Ja zauważyłem, bo ja też jeździłem e, w różnych miejscach i tak dalej, to niektóre zauważy- zauważyłem, że te piekarnie są jakieś, kuźwa, takich jakichś garażach, jakichś starych ruderach.
No, naprawdę.
W Polsce, w Polsce masz piekarnię, w Polsce masz piekarnię chyba e, standard, maszyny.
Nie do pomyślenia. Tak.
To, nie, to właśnie co możesz powiedzieć o tym, jak jak masz pojęcie z Pol- e, Polska, Anglia, jak, jak jest poziom maszyn, znaczy chodzi o poziom wyrobów, e, e, technologia, czyli jaka jest różnica między Anglią a Polską?
Mhm.
Jest to widoczne? Bo no co ja będę się odpowiadał, jak...
Ja jako piekarz tutaj przyjechałem, nie będę się opowiadał o polskiej piekarni, bo polska piekarnia to wiadomo się robi tak jak w Polsce.
No,
Nie powiem wam o piekarniach takich, na przykład pracowałem we włoskiej, no i teraz w tej, w tej amerykańskiej firmie pracowałem.
no wiadomo. Tak.
Yy, wiadomo, w Polsce jest wiele typów mąki, a tutaj tylko white flour, czyli biała mąka i wholemeal flour i jakiś tam spelt, czyli orkiszowa i temat się zamyka.
No, okej, no. Tak. Tak.
Tutaj, <coughs> przepraszam, tutaj się robi pieczywo na szybko, najprościej, jak można zrobić, chociaż nie powiem, że to pieczywo nie jest smaczne, bo jest smaczne. Oczywiście nie zrozumcie mnie źle, nie chcę tutaj yy, szpily wbijać w tych piekarzy, którzy produkują tu chleby, bo naprawdę robią dobre, dobre pieczywo, ale yy, no trochę do tyłu są za polskimi piekarniami, naprawdę, naprawdę.
Tak. Są chyba, i się, i się niby wydaje, że Anglia, nie? Gdzie niby Anglia powinna być do przodu, no ale daleko szukać.
Tak.
No, e, prosty przykład, jak tutaj, nie wiem, e, ktoś był e, z was e, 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 z Polski tutaj w Anglii, to się trochę orientuje, bo e, o, który to już po prostu osoba, która tutaj mieszka e, dłużej, to też wiecie, jak to jest. Wiele takich restauracji przecież, e, tych, tych fish and e, chips i tak dalej, e, przecież w Polsce były takie za komuny, za komuny były i w ogóle też e, sanepid jakby, kurde, jak oni tutaj w ogóle, ca, cała w ogóle, to, to żeby w Polsce otworzyć restaurację albo piekarnię, to, to człowieku, kurde.
Zamknęli. Tutaj jest poziom jeden, dwa, trzy, cztery.
<laughs> Nie?
Przychodzi sanepid takie, nie wiem jak to się nazywa, yy, Food and Safety, coś tam, jakoś coś, coś tam się nazywa, nie?
No. To coś tam, no, ta, coś to, no właśnie.
No i dają ci jedynkę, dwójkę, trójkę albo czwórkę, naklejają ci na szybę i wychodzą i sobie prowadzisz biznes, nie?
No to, to radzisz sobie biznes, no właśnie, a w Polsce to musi mieć jakieś standardy spełniać, musi być to, tam, to, to bardzo ciężko cokolwiek w ogóle z jedzeniem cokolwiek w Polsce otworzyć, nie?
No. O, w Polsce to...
A tutaj to naprawdę, jak wiele z was osób się orientuje, a, albo po prostu mówię, jak byliście, to może się tego nie zauwa- zauważyliście od, od razu i tak dalej, no ale po prostu no standard w niektórych miejscach jest naprawdę niski, no i, i, i też nie ma co się ukrywa, nie ma co ukrywać. Nie wiem, czy w Polsce jest ten problem, ale w Londynie jest ten problem duży, szczury, nie? Że tutaj, yy, kurde, w Londynie czy gdzieś taki piekarnia jak jest mąka czy coś, to, to, to w ogóle dużo tego, nie?
Ojej. No. Masakra. Szczury, myszy. No takie, takie bydlaki latają, no.
Nie, no, no właśnie, to kurde, ale no,
Ja teraz myślałem, że to jest kot. A to taki, jak Boga kocham, a to taka petarda, taki szczur wielki, nie?
taki duży, nie? No tutaj naprawdę e, jest du- duży problem, wszędzie w tych kanałach siedzą i naprawdę jest tego, jest ten problem.
No. Wszędzie. Wszędzie.
No wiadomo, no, czasami nieraz tak jest, że za, za klientem właśnie siedzę i czekam gdzieś tam, albo gdzieś tam sobie pojadę coś zjeść.
W dużych miastach, nie? Problemy są takie.
Patrzę, a tu mają na żywca, biegają takie kurde byki duże i one wypasione, tak, i, i, i to jest właśnie I, i wiadomo, jak są jakieś tam piekarnie, które dbają o to wszystko, no to jest okej, a są takie bardzo takie, jak mówię, no z jakiegoś garażu przerobi sobie na ten i on tam piecze chleb i, i tego, nie?
Biegają. Dużo, naprawdę. Wypasione. Mhm.
No ale powiedz mi właśnie, jak jest, bo kiedyś em, jeszcze było tak, że jak na przykład się piekło chleb czy bułki, no to ta technologia była też inna, ale też były e, bardziej takie te surowce organiczne. A teraz to co, pole, polepszacze wszystko, co jak to teraz jeszcze z czegoś robi?
Słuchaj, teraz, teraz mąki są witaminizowane, że nie masz takich, takich, no wiadomo, że no gdzieś byś znalazł te organiczne, organiczne rzeczy.
No właśnie, wszystko.
Są sklepy, które sprzedają. Ja pracowałem nawet tak, w takiej firmie, że naprawdę robiliśmy dobre, mąkę braliśmy bardzo dobrą, nie dawaliśmy drożdży, używaliśmy dzikich drożdży. No nie będę się wgłębiał, bo musiał tu trzy godziny gadać na ten temat.
Mhm. No dokładnie, to już nie będziemy o to chodzi.
I kiedyś, kiedyś taka bułka to była czymś normalnym, jak ona była taka zdrowa, yy, super, nie?
Właśnie tak.
A teraz tak.
I ona chyba dłużej taka bułka mogła wytrzymać, czy nie? Że, że...
A teraz to za taką jakość no musisz niestety płacić, nie? I to właśnie jest chore.
I to niby jest organik, że nie płacisz właśnie, a powinno być normalne.
Tak, że niby jest organik.
<laughs>
Najczęściej jest organik. Są te naklejki poprzyklejane, różne gwiazdki, żabki, serduszka, pierdołki.
Tak.
I najczęściej nie chcę tutaj za dużo, za dużo się wgłębiać, bo zaraz będzie, no wiesz, wiesz Krzysiek, co będzie, bo ja wiem swoje, nie?
Tak, wiesz, zaraz, zaraz wiadomo, oczy, oczywiście tak, dokładnie, nie, po prostu tak ogólnie wiadomo co i jak ten.
I kiedyś to było normalnością, a teraz trzeba za to niestety srogo płacić, no.
Tak.
Tyle, skończę ten.
Właśnie, to, to teraz, teraz właśnie to jest taka sytuacja, no pozmieniało się to na przestrzeni kilku ostatnich lat, to się bardzo zmieniło, to nie tylko chodzi o piekarnię, ale ogólnie o, o, o żywność, nie? No ale mówię, no ty masz doświadczenie, ty byś mógł naprawdę pracować w takiej dobrej po prostu piekarni, no i tak dalej, no ale sami widzicie, jaka jest sytuacja.
Mhm.
E, powiedz jeszcze, tak już będziemy tutaj pomału też zbierzali do końca, bo nie chcemy was tutaj też zanudzać, żeby to nie wiadomo jak długo trwało, aczkolwiek no tu nie wykluczamy, że coś jeszcze robicie, chcieli coś nakręcimy, no to, to wiadomo. Powiedz mi w ogóle, bo ty, ty masz ten swój kanał, tak, E, na YouTubie, jak właśnie ten kanał traktujesz i, i co tam na tym swoim kanale ogólnie, wiadomo, że możecie wejść, ja dam linka jarek kropka b dwa, e, ale coś opowiedz, bo tu może ktoś pierwszy raz tego, to jak po prostu co na tym swoim kanale e, robisz i, i, i skąd się wzięła taka, e, cały taki, nie wiem, to hobby, hobbystycznie traktujesz, jak to, to
Mhm. Mhm. Czyli to był przypadek, poznałem pewną osobę, wiecie już kogo na pewno, i stwierdziliśmy, że będziemy nagrywać razem. Nagrywaliśmy ponad rok, nasze drogi się rozeszły, nagrywam sam, on też tam coś tworzy sobie i powiem Ci tak, hobbystycznie.
hobby hobbystycznie, nie?
Hobbystycznie, bo bardzo łatwo jest utracić yy, głowę na, na tym YouTube, że trzeba, trzeba stąpać po ziemi.
Właśnie.
Powiem Ci, mam ochotę, yy, idę coś, nagrywam dla moich widzów, nie mam ochoty, po prostu na przymus nic nie robię. Tak wczoraj było, nie miałem, nie mieliśmy weny i przełożyliśmy spotkanie na dzisiaj, bo tak to jest.
Nic nie robisz sobie.
No i hobbystycznie, powiem Wam tak, że no pieniędzy z tego dużych nie ma, jakieś tam, wiadomo, że zawsze jakieś tam są, kieszonkowe takie, które wydaję na Na dojazdy tam, gdzie chcę wam pokazać, też muszę za niektóre rzeczy płacić.
Dokładnie, dokładnie. Tak. No ale to wiadomo, z tego się wyżyć nie da w, te, w tym momencie.
No i reszta, reszta tych drobniaków jest po prostu do kieszeni.
Tak.
I powiem, się może powtórzę, że takie hobby, nie? Hobby i tyle, no.
No wiesz, fa-, fajna, fajna właśnie, fajna sprawa. No tak jak właśnie tutaj e, kolega, kolega wspomniał, że no też to się wzięło w sumie tak spontanicznie, bo poznał tam taką jedną osobę tutaj e, w, w, w Londynie. Już nie będziemy reklamowali, bo tu wiadomo, to jest już inny, in, inny temat i tak dalej, ale chodzi po prostu o to, że to się jakoś tym odnalazłeś, tak? W tym swoim, tak, i, taka zajawka, tak, po prostu, żeby coś pokazać, bo to ogólnie co to, coś o Londynie, jakieś takie daily blogi, gdzieś tam, różne jakieś, tak, tak,
Zajawka taka. Taka zajawka, mam ochotę. Tak, chodzę po Londynie, mówię, czy straciłem robotę, co się dzieje, pokazuję wam różne miejsca.
no właśnie,
Ostatni odcinek, jak ludzie mieszkają na barkach, co...
tak,
Powiem ci taką przykrą historię, bo miałem odcinek kręcić na barkach, szedłem do tej osoby, do mojego kolegi, okazało się, że on trzy dni wcześniej zmarł, co ja yy, bodajże sześć dni wcześniej gadałem z nim przez telefon, umawiałem się na to spotkanie i tak...
no. I co, i byłeś umówiony i po prostu
I po prostu jego córki spotkałem, bo tam sprzątały tą barkę, powiedział, że ojciec zmarł. To mi się nogi ugięły, przykro mi się strasznie zrobiło, że tak ciężko naprawdę było dokończyć mi ten odcinek, ale jakoś go nagrałem, no przykra sprawa, no kurczę, że aż do dziś nie może mi to ze mnie, ze mnie wyjść, że rozmawiałem z gościem, a on, a za on trzy dni, no i już go nie ma, to bardzo, bardzo dotknęło mnie to, nie?
coś, właśnie przykro, przykro, no. A tu za chwilę się dowiadujesz, się, się dowiadujesz, no właśnie, to są takie sytuacje, no, no przykre, nie, no właśnie, bo człowiek tutaj w tej Anglii, wiadomo, jakoś jest też, stara się funkcjonować, no i takie sytuacje nieraz właśnie są, że, że, że tutaj ktoś się robi, tu się okazuje, że no jest tak, jest, no wiadomo, że e, e, przykra sprawa, no ale są, e, wiadomo, że, że są, że są różne sytuacje.
No, taka, no, przykro mi się zrobiło strasznie, no tak powiem. No zmarł, zmarł, zmarł na raka, bo nie podjął chemii i po prostu...
Tak, i po prostu, no ale nagrałeś tam później coś z inną osobą i tak dalej.
No później tam trochę sobie posiedziałem na ławce, porozmawiałem z jego córkami, bo on był Węgrem, byłą żonę miał Polka, to już nie będziemy się wgłębiać.
Tak, coś. Mm. Tak, już nie będziemy się wgłębiali. Ja mówię, ja, jak co tego, to, to możecie sobie po prostu zajrzeć tutaj na, na, na kanał sobie, tak, so, sobie, sobie zobaczycie, jak ten...
Tak, zajrzyjcie do mnie na kanał, tam sobie można obejrzeć ciekawe historie.
Nie no, teraz tak się zastanawiam, że co tutaj, czy byś chciał coś na koniec jeszcze e, powiedzieć, bo tak się zastanawiam, myślę, co tu jeszcze się spytać, ale też nie chcę, że to nie wiadomo jak rozgadywać, bo zaraz tego się zrobi nie wiadomo ile czasu. No ale tak jeszcze się ciebie spytam, czy byś sam coś od siebie chciał um, dodać właśnie, nie?
Tak, może chcę, widzowie, słuchajcie, jeżeli tracicie pracę, jeżeli się wam nie wiedzie, yy, grunt to się nie załamywać, bo bardzo łatwo się załamać, bardzo łatwo wpaść w jakieś depresje.
To, to bardzo to. W Anglii bardzo.
Ja, ja też, no, szczególnie w Anglii, ja też mam takie, takie doły, mają, wiadomo, mam bliskie osoby, Mam żonę zawsze przy mnie, ale grunt się nie poddawać, iść do przodu, cokolwiek by się złego nie działo, na pewno przyjdzie lepszy dzień i, i będzie dobrze.
Tak. Dokładnie. Wiesz co, e, Jarek, ja, ja Ci życzę, e, żebyś znalazł jakąś fajną pracę, wszystkiego, wszystkiego dobrego i tak dalej, bo wiadomo, jest jak jest, e, czasami są te lepsze chwile, czasami są te gorsze chwile, ale tutaj Jarek sobie całkiem nieźle radzi i życzę mu z całego serca, żeby po prostu wszystko było e, jak najlepiej i tak dalej.
Dzięki, Krzysiu. Dziękuję.
Także e, jeżeli się podobało, to tam e, dajcie e, łapkę w górę, jak ktoś tam nie subskrybował, to proszę o subskrypcję, to już tam jak e, chcecie się coś tam e, dalej, po prostu e, em, coś więcej, bo tam będę, tak jak powiedziałem, nagrywał odcinki takie bardziej luźniejsze, nie będę się wgłębiał w te tematy takie, coś tam wcześniej wgłębiałem. Żeby już nie przedłużać, e, dzięki jeszcze raz, e, pozdrawiam wszystkich e, serdecznie, no i do kolejnego razu.
Dziękuję również. Trzymajcie się. Cześć, hej.